Tam ktoś jest. Tam jest przejście do wieży. Co jest, berserker? Ty to serce możesz. Tego dużego miecza to ja się bałem. Ile diaksów? 2. Wow. No to jest wysokie. Przebijamy się gdzieś indziej. Tu. Pewnie zepchną z dachu. Wiem, że ciemno, że może się mało widzieć, ale nic nie poradzę. No nie podejdzie, jest mądrzejszy. A jednak podszedł. Diamenci. Melonowe życie. Lol. Wy to se możecie robić mi co chcecie i tak was pokonam. Kurde, wycofał się. No, zepchnął mnie jeszcze. A może ty spadaj. Jest tu ktoś? Nie. No, coś się zbugowało. I tam przeżyli? Jeden ta, siedzi sobie. Melony. Ale chyba mam nasionka. No kurde. Ej, a ciebie tu nie było. No i tak zginiesz. Oczekujesz czegoś specjalnego. Nie no, będę musiał potem wszystko przeszukać.
Ale się wpakowałem w to. A nie wiem, co niektórzy mają piórka. Tego nie rozumiem. O, dynia, jak miło. Mleczko. Ciasto. Krytyki. Się dzień robi, będę miał tu jaśniej. No, schody się skończyły. Trzeba przejść jakoś do środka budynku. Skrzynki dwie. Więcej jedzonka. Jeszcze więcej. Mag. Dawaj, dawaj, jest. Jest. W sumie mogę ciasto zjeść, byłoby szybciej. Ale co tam? Co tam jeszcze? Diamentowy. Kółka zębate i lawa crystal. A to Ars Magica to. Co może? Co, z pięści mnie? Z pięści? To zaraz zobaczysz, jak to z pięści jest. Oj, będę sam naprawdę musiał to utrzymać. O, pattern encoder. Ja to wszystko zabieram potem. Bo nie mam miejsca tyle w eku. Nie chcę jeszcze dłuższych odcinków robić. Tu do góry. A, fajne schody, no nie. Nie powiem. Czysto? A, jest. Czy mogę użyć tej drabiny, wejść od razu na samą górę, ale chcę podexpić. Chodź tu, chodź tu, no, chodź. Jak dobrze, że dwa głody regeneruje. W sumie to cztery, a nie dwa. A wiesz co, wypadaj mi stąd. Potka. I diamencik, diamencik dla mnie. O jest, o jest. Magazyn. Mushroom. A, grzyb. Ciekawe jaki. To są dwa rodzaje. Co oni się całują? A ten co, spadł na dół? Bo nie widziałem. To chyba ta. A, tak szczerze to obojętne. Znaczy i tak będę musiał to doczyścić. Skąd? A, jednak jesteś. Gdzieś ty był? U góry? Możliwe. A tam już jest wyjście na dach. To będziemy kończyć.
11 serduszek mam. Nie 10, a 11. I to jest dobre. Biblioteka, serio. No super. Chmurka. Ale duże skrzynie są. Sagmill. Uuu, będzie dobrze. Miło. Skóry. Enrich Chamber. Dobra, idziemy dalej. O! Stamecrafta. O, to sobie możemy założyć. Wow, ile energii. Taki buteleczek. Tu mamy kolejne itemki. Blood altar. O. Koper, złoto, złoto. Tu, fluid transposer. Fajnie, dobrze wiedzieć. Z drugiej strony byliśmy? Nie ma nic z drugiej strony. Idzie twoja patka. Spadł. <laughs> Takie jest pycha. Potka. Uhu, 10. Nie, zabił się. Dobrze. I czuczu słyszę. Tylko czy to jest lepsze czy gorsze? Lepsze wydaje się. Zakładamy. A co? Kółka zębate, ale mi prezent. Tu nic nie ma. Chyba jest zamurowany, dlatego się tak tu. Czuczu! Jedz to i fight. No chodź tu. A drugi tam siedzi. No chodź. Chodź, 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 chodź. Ale to nie był skrzynek, no czemu tak? Te stropy są podwójne. Dobrze. Nie wiem, co nie te piórko. Nekromanta. No to walczymy z finałowym bossem.
Powinniśmy dać radę. Mamy dużo potek. Przydałby się łuki i strzały. Dwie strzały. On cię leczy. Dobra. Tu mieliśmy miecz. To ja latać mogę. 8 damage'u. A diamentowy? Też 8. Najgorsze, że nie możemy do niego podejść. O, podeszliśmy. Ten ma 25. Wycofać się. I pij to, pij to. Dwie nawet. I coś zjedz. Jak się bije, ja i to zjem to i dopiero. Jak go bije, to on się leczy. Albo on mi zabierał. Jest. Jestem magiem. Moje kmioty. Uhuhuhuhu. Uhuhu. Dobra, ubieramy się z powrotem. Mleczko, mleczko. Jest, no to pokonaliśmy bossa. Uhuhuhu. Tak można latać, fakt. Jest. Gdy sigil. To się przyda do unstable tego. Tylko jest problem, że... Nie wiem, to jest cały opis jest super. Z tego chyba... Z tego można robić potężne narzędzia. Build Advance. Tylko mamy 10 sekund na to. Inaczej giniemy. Etheric Sword. Erosion Shower. W przyszłości stworzymy. Przyda się jedną przydatkę, ale mam... Nie, nie da rady. Fuck. Unstable. To jest nie wiem, jak to zrobić. Unstable.
No. One mają jakieś właściwości. ME64 Fluid Storage. O, fluid, fajnie. As Magica, więcej potek. I musieli to wszystko stąd pozabierać. Klucze. O, kolejne kanistry. Więcej serduszek, więcej trzeba. Znalazłem mój skarb, mój skarb. Grout. A, to jest do piecy. Spoko. Przyda się. U. Pyk. Harvester, o, też się przyda i więcej skór. Plecak do kopalni sobie zrobię jeden czy nawet dwa, o. Co? A, temu to możemy rozdrabnąć. Ho, ho, ho. To jest maska. O, kolejny heart kanister. I więcej złotych jabłek. Możemy coś z nich zrobić sensownego? Heart orba. A możemy je jakoś rozłożyć. Dezombifikation syringe. O, fajnie. Możemy je zdezombifikować. No tak to nie ma nic, no po co komputer, no. Ciemno tu, gdzie jest lampa? Epickie rzeczy znaleźliśmy. No niektóre ta, niektóre nie. Więcej serduszek. 5, aż połowa HP. Ja latam. Ciekawe, czy teraz upadek mnie boli. Muszę trzymać ten miecz. Boli. Mógłbym zeskoczyć na sam dół. <laughs> Tak. Musiałem. Ale strasznie powoli się z tym leci. Góra, dół to jeszcze. Czy w dół bardziej? Tak. A. No, potem to podwiedzam. Wszystko pozbieram. Plecaki sobie zrobię i pozbieram.
Jak nim rzuciło. Fajny mieczyk. I łopatę mamy. Łopata była kopie 3 na 3. Ale nie dam głowy uciąć. Ale i tak jest epicko. A sobie można sprawdzić. W sumie potem mi klucz. O. Mogę stawiać. Ta, 3 na 3 kopie. Aha, zależy z którego boku klikniemy. A, to tak postawi 3 na 3. Spoko. Szkoda, że siekiery nie znaleźliśmy. Krówka, nie muszę cię zabijać. O, troszkę długi odcinek wyszedł. W sumie dwa. Ten drugi 15-minutowy. No i jak mówiłem, to mam do was dużą prośbę. Żeby mi ktoś powiedział, jak wykonać ten enchant, znaczy to ulepszenie do Force Furnace'a. To był Tot? Tot! Chodź Tot. Idziemy Tot. Chodź tu, tu, tu. Nie. Moja farma. No właśnie, moja farma. Zapuściłem ją troszkę. To jest wyższe od domku. A, i tak kiedyś ktoś powiedział, zrobiłem smoker bodajże. I się dymi, jej! Dobra, dymek jest. Zombie w domu też. Czy mi się tak? Czemu tych drzwi nie mogę otworzyć? Aha. Mogę nic w rączce trzymać. A, serwer mi się zawiesił. Znowu. A, wywaliło mnie. Połączę się? Nie, trzeba czekać. No, dziwnie mi się zawiesza serwer tak, że przez parę chwil nie działa. Już? O, no już chodzi. No troszkę wcześniej, o. No ale no nic. Uroki Minecrafta. Ale to się całkowicie zawiesza, że się nic nawet nie dzieje, bo sprawdzałem. No i wszyściutko tutaj. Wszyściutko muszę się pozbyć, pokraftować. O, dysk nie jest pełny. Cuda.
Ile mamy diamentów teraz? Ile? Diament... 30. Ho, ho, ho. Zrobię chyba digital minera potem i gdzieś go usadowię dalej. Tylko bez Ender Chesta chyba. Bo system nie jest nadal gotowy. Myślę, że obczaję automatycznie przepalenie w tych maszynach, ale to kwarcu potrzebuję zaś, więc i tak w kopalni idę. No i naprawdę, przydałoby mi się to ulepszenie tutaj w rogu, tylko potrzebuję perełki. Dart i potrzebuję tej upgrade go się craftuje z eksperymentu. No i go jakoś tam nie wiem, jak go skraftować. Sam też puszką na własną rękę, ale pomoc wasza jest potrzebna nawet. A ja potem polepszam system ME, jak będę miał. Jak będę miał to. To jest epickie. No i obsidian możemy robić. I to też jest fajne. Dwa wiaderka, ale to? A ile X-botle dawały energii? O, jest. Bottle of enchant. O, możemy ją skraftować, ha? Lol. Ale dużo, dużo do paliwa daje. W przyszłości może zrobimy elektrownię z tego, bo widzę, że się będzie opłacać. To tylko fuel. Wolałbym kulanta. No nic, wyjdzie 25-minutowy odcinek i 20. Więc na razie wam, do następnego razu. No i komentujcie filmik. No i mi pomóżcie z tym piecem. Nara wam.